No dobra, dobra. To plan jest jaki teraz? Oznacz jakiś tam cel. Czy to się z automatu od razu, tak?
Nie, to jest automat praktycznie.
O, okej.
Masz przed sobą tam znacznik. To jest znacznik głównego questu na ogół.
Dobra. I co, póki gramy tak we dwójkę, to co, widzimy innych graczy, czy tak niekoniecznie? Jak to działa?
Party. Nie wiem, jak w party działa, bo nie grałem w party, nie powiem.
Aha, okej, okej.
Jak solo się grało, to się widziało, że tam ktoś lata i tak dalej.
Chyba że są takie obszary tylko lobby pewnie, nie? No to też w tę stronę może działać.
Też tak może być. No i są oczywiście strefy mroku, gdzie tam no bez przypału można spotykać graczy, którzy albo cię zaatakują, albo ci pomogą.
Dobra, jak to jest?
No to już nie wiesz jak <laughs> różnie bywa.
No tak, wiadomo. Dobra, ja sobie rozmontuję, jak mam jakiegoś śmiecia. Chociaż ja bym chciał jeszcze coś zobaczyć. Jakiegoś akacza mam. Bo tak, niby ten egzotyk fajny, chyba, nie wiem, I guess. Ciężko powiedzieć, zresztą no, pierwszy poziom, więc no, pff, cokolwiek. Tylko, wiem, to no, strzela serią i to mi chyba najbardziej przeszkadza.
Nie lubię. Lubię. Nie lubię.
No, też wolałbym, żeby to tak dub, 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 a nie dub, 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 dub.
Lepsze. Tu się najfajniej snajperkami strzela. Bez dwóch zdań.
A no tutaj to masz plener, nie? Żeby się ustawić, nie? To co w Destiny. Czy tam gdzieś jakieś... O, w Warframe'ie to nawet nie wspomnę, nie?
Oj tam.
Okej, a czy można to jakoś na przykład oznaczyć sobie ten ekwipunek, który chcesz po prostu rozwalić i go w przyszłości, no po prostu, nie wiem, tak na raz wszystko? Jakiś tam stół warsztatowy czy coś? Czy to ja muszę tak sobie każdy jeden przedmiocik?
Chyba musisz ręcznie.
Mhm. Trening strzelecki. Mhm. Na pewno jest mi potrzebny. Okej. Jak stąd wyjść? Gdzieś na dół pewnie, nie? Bo to zakładam, że na ulicę musimy się tego i... Fajnie tu. Zrobili taką całkiem fajną baziochę. Take what you need. Mhm.
It's an honor, Agent.
Biegnij. Biegnij szybciej. Moja postać ewidentnie za wolno biega. Teraz mógłbym sobie też podgłośnić troszeczkę samą gierę. Tak mi się wydaje. Chyba że tu jest wyciszona w opcjach. Jakoś tak wydaje mi się, że jest taka cichutka pod względem dźwięku.
Trochę cicho.
Chyba że to, wiesz, kwestia tych ustawień tam na słuchawkach czy coś tam. Bo pierwszy raz na nagraniu tak mocno podnoszę ten.
Dźwięki. Też się to nie wydaje zmieniać. 10 rzeczy do ogarnięcia. Aha, okej. <clears throat> Zaraz, jest jeszcze jedna rzecz. Nie to dziadostwo sobie ustawiłem <clears throat> w Autodaku. Głośnik Epic Games. Nie, co to, jak to się może nazywać? Głośnik The Division 2. Bo ja to przecież resetowałem 500 razy, nie? 15. O. No, można powiedzieć w sumie. Aha. Znaczy to nam pokazuje co? Najkrótszą drogę? Czy to ta?
Tak, najkrótszą drogę.
Aha, okej. Niech tak będzie.
Ciuch, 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 ciuch. Tango down. O, z prawej.
O. Dobrze, że dronek wyłapuje ich wcześniej niż ja. <laughs> Nice.
Sean.
Piesek. O, nie będzie kebaba, sorry, xeros. Czekaj, to jest jakieś... Co to się świeci? Taka jakaś tam ustawienia misji?
Tak, tutaj możesz wtedy szukać sobie innych jeszcze graczy. Do ciebie dołączyli albo ty do nich.
Aha, okej. Ale to tyczy tej misji, w sensie weszliśmy po prostu na obszar, tak? Tej misji jakby.
Tak, w tej misji już.
What the hell?
On the east side of the building. Once you're inside, find a way to the atrium.
Okej. Dobra. Otwieraj.
Come on, leć.
Idę, idę. O, skrzynki tu są?
No, to jest skrzynka, no tak, tu skrzynki można na bronie i tak. Znaczy takie to są za ammo akurat.
Aha, okej. No tak, nie ogarnąłem, że jeszcze ammo tu jest, nie?
Ale ogólnie też skrzynki, o, tutaj załóżmy skrzynka jest, jakbyś chciał
Dobra, ja pójdę w lewo. Okej, to zaraz pójdę w lewo. <laughs> Na razie biorę wszystko, później się będę martwił.
zakładać.
Tu leć. Na glebę. Opa. Dobra, rzucam granaty, niech szukają.
Dobra, ja tam wchodzę na pełnej.
Uwaga, granaciki poszły.
Strasznie tu się jasno zrobiło.
Czysto.
Dobra. Idę do drzwi.
Hyena big shot. Real unpleasant. We need to kill this asshole.
Dobra. Górą. Dobra. Prawą stronę obstawiam. Uwaga, <laughs> minigun.
Ten jak zaczął mucić tam.
Chyba ich zdjąć, dobra, zdjęty.
Dobra, zdjęty.
Dobra, to ja idę od prawej.
Okej. Będę cię osłaniał. Zdejmuję górę.
No, idę od prawej na górę.
Dobra, mam trochę ich nad głową.
Dobra, granat poleciał, może coś znajdzie.
We went all the way to the top floor.
Poszli.
Take the stairs to the right of the elevators and
Czysto.
Dobra.
work your way up.
Damn. To nie jest taki spacerek po parku, że ja sobie wchodzę i Quake 3D. Bum, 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 bum.
Tutaj jeszcze okej, ale na wyższych poziomach jest fajniej. <laughs> Jak naprawdę przeciwnicy elitarni wychodzą i jest co strzelać.
Okej.
No i załóżmy o tą misję będziemy jeszcze parę razy przechodzić z tego względu, że jakbym ja chciał odblokować sobie kolejną postać, klasę postaci, tylko że dopiero to jest na 30 poziomie.
Mhm.
Bo tu są różne znajdźki.
O, skrzynka.
Tu już z bronią, takie skrzynki z bronią na ogół.
I okej, i ja otwieram tą skrzynkę, ale ty też ją możesz otworzyć, tak?
I mi też dropi.
To nie jest tak, że...
Tak, mi też z automatu dropi, jak ty otworzysz.
A, okej.
Ale czy to samo, to nie. Mi teraz dropnęło wojskowy P416. Kurde.
Nie, jakiś USC 45, nie, czy w ogóle co innego, no.
A, czyli co innego dropi. No to spoko, bo tego też nie wiedziałem.
To znaczy jako... Nie, zaraz, mogę to tutaj rozwalić w sumie?
A, i w ogóle jeszcze są po różnych misjach, ale to też trzeba na YouTubie oglądać. Części do broni. Legendarnych, takich już najlepszych.
No.
Trzeba poszukać sobie i je dopiero zmontować, jak chcesz mieć jakąś naprawdę dobrą, legendarną broń.
Aha, okej.
I wiem, że... A, i właśnie z takich specjalnych skrzyń, jak się przeciwników zabija, czasem elitarnych, normalnych, to po prostu z nich dropią takie klucze klanowe przeciwników, bo różne są klany, ale to też dopiero od 30 poziomu.
A nie, tutaj jest jedna część, tylko że ona nie zawsze dropi, nie? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczę, bo pamiętam. No łap. Wróciłeś, dobra. Łap granata.
Okej.
O, i chodź tu do mnie i tu są właśnie takie ten.
Czekaj, czekaj, już biegnę, no.
Skrzynki, gdzie coś. Patrz, i tu są takie skrzynki w ogóle po grze, o. Tu.
A no, widzę.
I po prostu dropi to czasem od przeciwników, w kanałach najczęściej można znaleźć. I tutaj w niej być może jest fragment do jednej z legendarnych broni.
Mhm.
Trzeba by zdobyć klucz, parę razy pochodzić i najlepiej w party się wtedy wchodzi, bo zawsze masz więcej kluczy, nie? Załóżmy i ty, i ja. Zawsze można otworzyć tą skrzynkę dwa razy, a nie raz.
No. Aha, okej.
I jest większa szansa na dropa tej legendarki wtedy. Znaczy części legendarnej broni.
Okej. Okej, ogarniam. To jest ammo.
No. Dalej.
Dobra.
Pa. Dobra. Z tym granacikiem.
No to do tańca.
W lewo.
Góra, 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 granat leci w twoją stronę.
Dobra. I ten ma już inny trochę kolor, purpurowy, troszkę silniejszy. Ciutkę.
Uuu, na schodach wyszli. Zeszli na dół?
Co bodajże.
Okej. <clears throat> Nie no, na nas dwóch to wiesz, widzisz, że nie ma harpagana. Otwieraj drzwi, ja idę lewo. O, nie, okej. No, dobra. Nie, no dobra, kurna, idę lewo, nie?
Dobra. Ups. Dobra.
<laughs> Już, już.
O, po drugiej stronie na balkonie.
Dobra, biegnę tam na wprost, czekaj.
Dobra, rzucam granat. Zobaczymy, co no, chłopaki.
Góra.
Na dół.
Dumb sons of bitches.
Dobra, mam tych na górze.
As long as I'm not breathing asbestos.
Dobra.
That blast did a lot of damage.
Idziemy dalej. Window.
Ta window. Tyle lat parkura, xeros. Dawaj za balkon.
No co? Chyba nie wyskoczy. Nie wyskoczy.
<laughs> O.
Chamstwo.
Czekaj, zamknęło mnie w windzie.
Czy byłeś? <laughs>
No. Już mnie ukrzywdził. No zamknął mnie w windzie i wysłał w... A, jesteś, dobra.
Halo, halo, halo.
Nie zostawiaj mnie tutaj. No jaka dziura, zobacz, jaka szparka.
Otwórz tą szparkę.
Ja ci to otworzę, bo ty to wiesz.
Dobra. This way.
I go this way, you go that way. Ammo.
Są, dobra.
Okej, okej.
No.
Wchódź, biorę lewą.
Kontaktowy granacik.
Dobra, lewa na mnie. Jest jeden.
Na dole zdejmuję, dobra panu.
Dobra.
Wychodzę z prawej.
Mam ich. Coś mnie tak jakoś gdzieś mnie wymasował ktoś. An. Okej.
O, a jak na wyższym poziomie trudności grasz, to tak elita za elitą wychodzi, nie?
I tak masują.
No i wtedy jest fajnie.
No nie wiem, co ty rozumiesz przez słowo fajnie, ale ja czuję się fajnie, jak do mnie nikt nie strzela, wiesz? Albo przynajmniej inaczej, nie mierzy mi cały czas w głowę.
Dychaj.
Ja się lubię czuć bezpiecznie.
Ewentualnie w główkę.
<laughs> Ta, w główkę.
Motyw. To jest skrzynka z bronią.
Ups.
Co tu dropnęło?
Jakieś smygy u mnie.
Wojskowy MKA, ten karabin. Lubię tych karabinów, bo to ma pojedynczy strzał.
O, to ja lubię. O, to ja lubię takie karabiny. O. Chociaż w sumie czy automat.
Jeden strzał, ale ma kopa.
Taka półsnajperka.
No, lunetę można, no też do broni oczywiście można modyfikacje, lunety i tak dalej, tłumiki zakładać.
Lol. Dobra, wchodzimy na pełnej. Dobra.
Także karabinu możesz lunetę założyć i walić ze snajpery.
Korytarz w korytarzu na daleko.
O, hedo.
Nice. Ups, granat mi się wyciąga czasami, jak próbuję zebrać coś, także uważaj, jakby kiedyś coś dupnęło ci pod dupą.
Nie wiem, czy granat friendly robi damage.
A chcesz sprawdzić?
A wal, zobaczymy.
<laughs>
Wal pod nas. <laughs> Nie.
Nie, okej. Chyba, że wiesz, na tych wyższych poziomach gdzieś może trudności.
A może tak.
No czekaj, tu jest coś z tyłu. Aha, to jest ta skrzynka z tym kluczem.
Kluczem, tak. No tam, no, co innego też masz dobro itemki dropio też.
No ale okej, ale to dropi po prostu w grze, nie? To nie muszę za to zapłacić.
Nie, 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 nie. To szukasz po prostu w grze. Najczęściej to jest w kanałach.
<clears throat> Okej.
Te klucze.
Glad you made it. Ready when you are.
Ready when you are.
Walił mnie. To jest najgorsze, bo często błąd jaki kuje.
Czy co, coś ci wyskoczyło teraz?
Wala z gry. Tak, wywaliło mnie z gry.
Aha, okej.
Wcześniej jak grałem to samo. Kiedyś jakiś błąd, wiesz, stałem, zawiesza mi grę i
I koniec. Aha.
tak z dup. Błąd.
Uuu, hedzik. Kurde, jak nie wciśniesz spacji, to on mi tak chodzi po tych ścianach i chodzi po tych ścianach, przytulony taki cały. No to coś się tam komuś... I bez celowania, jak nie wcisnę prawego przycisku myszy, to tak trafić przeciwnika, to jest troszeczkę komedia.
No. Strzelanie z biodra to tak słabo na dystans.
Nawet na blisko to jest takie dosyć nieprzyjemne. A mam tutaj atak wręcz? W sensie...
Jest, bo nie wiem, ale jest.
Nie, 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 przestań do mnie strzelać, nie, nie, nie.
Normalnie bym powiedział potrwałko, ale potrwałko to chyba masz to leczenie.
Akurat cię nie ma.
Czuję się. Gdzie mnie walczy koło ciebie, kurde.
Zatamuj krwawienie. A czy ta mi pomoże, czy nie?
Nie, aby wolniej giniesz po prostu. Trzymaj tam, może się...
A czy ta pomoże, ta, jak ona się tam nazywa? Ta dupencja, co tutaj była w tym.
Jestem koło ciebie. No ona cię, jeśli ten to pomoże cię ponieść.
A, bo ty jesteś, tak? Się pojawiasz.
Ja już jestem, no.
Okej, ja mam jeszcze pół paska, pół kółeczka.
Dobra, mnie się tak już, tak... O, trwa masturbacja, o, dobre. Ale dobrze masturbujesz.
I nie idź tam do przodu, bo stamtąd boss wyjdzie.
Ziomuś. A on to już się gdzieś wyszedł, gdzieś się pojawił.
Chowajmy się.
A, tu właśnie się pojawił.
Wyszedł. A, jest, dobra.
No i znikł.
Słabe te na początku, co bossy takie. Ja też.
Na moście jest jeszcze tam. Idę na most. Pompuję ich. No dobra, czyli to jednak wymaga tam troszeczkę jakiejś strategii. Uff.
Oj, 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 oj. Wlazłem w dym jakiś.
Znaczy byłoby dużo lepiej, jakbyś był obok, to pewnie bym nie umarł, ale dobrze, że się pojawiłeś, bo to... Tam już miałem cieniutko. Dobra, rękawiczki jakieś.
Przywitał się z gąską.
Eleanor?
Jakiś tam pancerz.
Your mom sent us to bring you home.
Fajnie, że tyle elementów pancerza. No czuję się, jakbym w RPG grał jakiegoś siermiężnego.
She's in shock. I'll bring her down when she
O, obrażenia od pistoletu maszynowego plus 10%.
Let's
Mam jakiś ten, jakiś z setu coś.
No, tu są też sety, tutaj do każdego ekwipunku możesz jakieś modyfikacje wprowadzić, które coś tam ci dają.
Kurde, jaki cyrk jest z tą grą, o co chodzi?
Heads up. We've got hostiles flooding into the building from the street.
I z powrotem.
Get down there and take care of them. I got Eleanor.
Okej, to get down and take them out. O, ten znowu window. Kurde, jakiś ty się wygodny zrobił ostatnio.
Starość.
<laughs> Starość. Stary dziadu. One way in. No way out.
No way.
Let's blow some fucking head offs.
To co, chcesz sobie postrzelać karabin z miniguna?
A, podziękuję, podziękuję. To nie jest moja broń.
Do mnie? Bo tu jest właśnie w jednym questie będzie nam potrzebne.
No spoko, to ja się przynajmniej zdążę ustawić lepiej.
Te drzwi muszę rozwalić. Przegrzanie, przegrzanie, przegrzanie. Warte. Chodźcie, chłopaczki.
O, na górze jest. O, schodzi.
Dobra, ja siadam z tym, bo nie mogę tego tu trafić, gościa. Zdychaj.
Manny, is Odessa on the line?
I'll patch her in.
Ej, misja.
Odessa? Kelso has some news for you.
We got Eleanor. Is she okay?
O, awansik.
She's okay. I'm bringing her.
O, i wtedy dostajemy jeden punkt tego SHD.
Thank God. See you soon.
Dodatkowe zdrowie, jakiś kluczyk.
We got some new footage of the hyenas. Might help you make more sense of them.
Sporo tego.
I zasobniki sprawności polowej, w których jest zawsze jakiś element broni, element.
Jakieś nowe nagranie. O, chcę sobie zobaczyć, co to za nagranie.
Filmiki to są fajne, fajne filmiki, naprawdę niektóre są.
Okej.
No fucking way.
Fajny filmik. <clears throat> Okej. Idę do ciebie. No dobra, ale mogli to rozkminić, że podchodząc do drzwi na przykład, wbiegając w drzwi, no to drzwi się tam puf, otwierają na maksa, a podchodząc to się otwierają normalnie, to takie... W wielu grach już to jest, nie? I można było to już wymyśleć jakiś czas temu. Okej, na daleko. Oznaczam dronem. Spróbuję podejść na blisko.
Dobra, ja z daleka będę strzelał. Luneta by mi się przydała, bo tak to.
Ja wiem, ty to już byś chciał snajperę. Tak jak ja bym już chciał jakąś...
Nie, lunetę wystarczy i do tej broni zamontuję i jest jak snajper.
No, w tę stronę.
To ciągle nie ten sam damage będzie ze snajperki. Co by nie było.
Happy to see you still alive. Pff, easy.
No i każda później klasa ma, załóżmy jak snajper, to ma, no każdy ma takiego ulta, nie, że broń. Snajper ma snajperkę taką kozacką wyciągał, jebudut.
Aha, okej. <laughs> Taki Black Widow z tego, z Mass Effecta, ta czarna wdowa. Jak to strzelało, to tak jakbyś normalnie z czołgu z tłumikiem strzelał.
Aby raz trafić i pozamiatane. I tam już to... Pff.
I po ostatniej samicy.
No, ja bym pograł w Mass Effecta.
No ja idę.
Tylko w sensie w jakiegoś takiego nowego, tylko nowego, ale takiego starego, rozumiesz? Czyli bym sobie zagrał w Mass Effecta wyglądającego jak czekaj, czwórka, ale ze wszystkimi plusami trójki, dwójki i jedynki.
It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together.
O.
What am I supposed to do?
Help us!
I am helping. I am helping. Just not the way you want me to.
We need you out there again. Your leg wouldn't stop you.
It's not about that.
I know it isn't. But if we fail,
All right. All right. We can probably spare some people.
I'll be outside.
I'll be outside. <laughs>
She said you did your part. I won't forget it.
Są tutaj kupcy?
Są.
Aha. Zastanawiało mnie to, czy mogę sobie na przykład sprzedać jakiś tam ekwipunek i...
Nowa misja. Teraz mamy aż 4 główne misje.
No, mapka się tam widzę tam, a nie.
No, aktualizuje.
Dobra, tak naprawdę co nie wybierzesz, to ja pójdę za tobą. Aktywności, zakończ samouczek, dzięki. Wszystko mi jedno. Okej, taki jest plan, ale ja bym... Dobra, na razie kupca nie ma, to ja rozmontuję po prostu ten szrot.
No na razie tak jak ci mówiłem, nie? Włącz sobie mapkę. No i tam, no jest. Tam parę znaczników, nie? Nic wielkiego. No bo nic, nie?
Mhm.
Po 30 poziomie ta mapa, zobaczcie jak będzie wyglądać. Kurwa, nasrane będzie tam wszystko. Ona dosłownie żyje swoim życiem.
Look who it is.
Tam coś się dzieje, tam wróg atakuje na twoje posterunki, musisz je bronić. Oni mogą ci je odbić. Konwoje różne są, kurde, twoich wrogów konwoje. Wszystko się tam dzieje.
Czy powiem tak, od razu musisz. <laughs> Okej, demontaż, dobra. Pozbyłem się trochę szrotu.
O, patrz, jednak widać gracza. Zobacz, jest koło nas w tej osadzie, jak na drugim poziomie.
Czekaj, czekaj, panie, zaraz tam.
Silent mode.
Ja tutaj... Ja szrotuję szrot.
Rotuj, a ja tu gdzieś kupiec. Gdzie on był?
On był.
To rozwalam, to rozwalam, to rozwalam.
O, brak. Cube. Dobra.
No okej, to jest... Ten demontaż złomu to jest akurat taka rzecz, którą <laughs> warto zrobić offline. Tylko zastanawiam się, czy da się ekwipunek przepełnić i kiedy to się może stać. W sensie, czy ja mam jakiś limit ekwipunku, czy niekoniecznie, czy co?
Ekwipunek. Nawet.
<laughs> Nie zwróciłeś nigdy uwagi, nie?
Ekwipunku chyba, kurczę, nie. Modyfikacji zasobników, bo jest tam na 30, na 10. Samego ekwipunku?
A, zestawy firmowe to są te takie ten. Aha, okej. Zaraz i to kosztuje tyle, a ja mam stówę, rozumiem, tak? Aha, okej. No dobra, dobra. Brak dostępnych przedmiotów, tak, dobra. Wszystko jasne.